Poranne pytania Radia Olsztyn. Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Naszym gościem jest wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki. Witam serdecznie, panie wojewodo.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, nie było okazji rozmawiać przez ostatnie kilkanaście dni, bo kampania wyborcza nas tutaj zdominowała, a pan w międzyczasie pracował w Urzędzie Wojewódzkim, bardzo intensywnie podpisując dokumenty związane z Funduszem Dróg Samorządowych. Zakończył pan jeden projekt, rozwinął pan drugi projekt, no i tak jak policzyłem, to dwieście siedemdziesiąt milionów złotych pan wydał w międzyczasie.
siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt ma pan do wydania.
Tak.
siedemdziesiąt siedem pan już wydał.
Tak, tak. I ta praca to rzeczywiście była bardzo intensywna i może nawet nie tyle w urzędzie, co w całym regionie, bo wiązało się to z wizytami w poszczególnych powiatach, czasami w poszczególnych gminach, tak aby tam przekazać umowy, podpisać umowy na dofinansowanie dróg. W tej pierwszej fazie dotyczy to jakby dokończenia programu wieloletniego, który, którego nabór, nabór odbywał się jeszcze w, w ubiegłym roku, ale ponieważ w międzyczasie weszła ustawa o Funduszu Dróg Samorządowych, cały program wszedł do, do, do tegoż funduszu i no dzisiaj finalizujemy, finalizujemy to podpisaniem umowy pomiędzy administracją rządową a, a samorządem, która umożliwia przekazanie tych środków i umożliwia przede wszystkim zrealizowanie wielu ważnych inwestycji na drogach samorządowych. Ale tak jak dobrze wspomniał także pan redaktor, to dopiero początek, bo w kwietniu przeprowadziliśmy kolejny nabór już w, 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 dokładnie w programie Funduszu Dróg Samorządowych i w tej chwili mamy do przeanalizowania ponad trzysta wniosków. To liczba, która no, przeszła nawet moje najśmielsze oczekiwania.
No ale powiedzmy sobie jeszcze, że potrzeby, jeśli chodzi o te drogi powiatowe i gminne w województwie warmińsko-mazurskim, są niezmierzone właściwie i każda ilość pieniędzy, jaką by się wpompowało w te projekty, no to jesteśmy w stanie jako samorządowcy tutaj na Warmii i Mazurach przejeść i, i, i wybudować drogi, bo, bo drogi są w fatalnym stanie w znacznej części.
Pełna zgoda to jest najczęstszy temat rozmów moich z samorządowcami naszego województwa. Zresztą to, to myślę każdy jeżdżąc po regionie widzi, że w jak często fatalnym stanie są właśnie drogi gminne, powiatowe. Zwłaszcza dzisiaj to bardzo mocno kontrastuje z pięknymi drogami ekspresowymi, także już w naszym województwie i, i, i są to zadania, które, no, które no, są niezwykle ważne z punktu widzenia społeczności lokalnych, które najczęściej mieszkańcy poszczególnych gmin, powiatów najczęściej poruszają się drogami gminnymi, często drogą ekspresową czy autostradą jadą raz do roku albo, albo jeszcze rzadziej, a codziennie do pracy, do szkoły, do, do, do sklepu, do, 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 do szpitala czy do ośrodka zdrowia po, poruszają się drogami gminnymi. Stąd, stąd też odpowiedzią na to ze strony rządu, bo zdajemy sobie sprawę, że samorządowcy nie są w stanie sfinansować wszystkich tych remontów, chociaż to
No tym bardziej, że ceny robót rosną i, i to generuje potworne koszty w tej chwili.
Chociaż tak, chociaż to są ich, chociaż to są ich zadania, ale no, no widzimy, że, że to jest jakby po, ponad, ponad miarę. I, I tutaj, tak jak pan redaktor wspomniał, te potrzeby są niezmierzone i samorządy wchłoną każdą ilość, każdą ilość środków na, na, na ten cel. No, jedyną barierą, jeśli można tak powiedzieć, jest to, to te środki własne, które trzeba do tego dołożyć.
A ile muszą dołożyć?
Stąd Stąd, stąd ten program w odróżnieniu od tych wszystkich poprzednich, które, które funkcjonowały, daje możliwość większego niż pięćdziesiąt procent dofinansowania, bo w zależności od sytuacji finansowej poszczególnych samorządów, od tego, jak, jak te wskaźniki dochodowości się kształtują, będzie możliwość dofinansowania od pięćdziesięciu do aż osiemdziesięciu procent inwestycji i myślę, że to w perspektywie dziesięciu lat, bo na tyle jest obliczony Fundusz Dróg Samorządowych, da możliwość zrealizowania wielu naprawdę ważnych inwestycji, że poprawi sytuację infrastrukturalną, infrastruktury drogowej naszego województwa.
Jaki procent?
No i pozwoli także stworzyć jakąś taką logiczną, sensowną sieć dróg, którymi będziemy się w naszym województwie poruszać, że to da także impuls rozwojowy, nasz, rozwojowy naszemu regionowi, rozwoju gospodarczego, rozwoju społecznego, bo taki jest też cel między innymi tego programu.
Największą taką bolączką, jeśli chodzi o budowę tych dróg samorządowych, którą dostrzegłem, to jest nieciągłość inwestycji. To jest to, że te odcinki pojawiają się na przykład kilkusetmetrowe, kilometrowe, a potem nagle ta droga się urywa, przerywa i staje się ponownie starą, zniszczoną drogą. Czy tutaj też w jakiś sposób ten program promuje takie projekty, które mówią o pewnej ciągłości inwestycyjnej?
Promuje i, i z jednej strony jakąś ciągłość inwestycyjną, ale mało tego, też nowym Funduszu Dróg Samorządowych jest możliwość realizacji projektów wieloletnich, to znaczy, no bo często bywało tak, że no, samorząd miał środki na jakiś kilometrowy czy dwukilometrowy odcinek drogi, No i w kolejnym roku aplikował o jakby da, dalszy etap i no nie, no nie, albo nie starczyło środków, albo jakby projekt został gorzej oceniony i, i, i nie dostał środków. A dzisiaj mamy taką możliwość, że można jakby składając raz wniosek, za, zaplanować go sobie na trzy cztery lata, rozłożyć też w związku z tym koszty realizacji takiej inwestycji i, i ją przeprowadzić, bo, bo projekty, pro, program jest dziesięcioletni, więc teoretycznie można nawet na dziesięć lat sobie rozłożyć inwestycje i taką, taką możliwość nasz program daje. On w ogóle jest, jakby mając doświadczenia wielu poprzednich programów, wielu także głosów samorządowców z różnych stron kraju, bo, bo inne, inne potrzeby, inne problemy występują w Małopolsce, powiedzmy, czy na Śląsku, a inne występują u nas, gdzie mamy stosunkowo niską gęstość zaludnienia, ale obszerne województwo i w związku z tym dużą sieć, sieć dróg i ustawa taką właśnie rzecz jakby dostrzegła i, i, i zaproponowała, abyśmy to właśnie w regionach ustalali sobie kryteria tego, jak i komu te, te, te środki, w, jak, w, jaki, jak, w jaki sposób dysponować tymi środkami, żeby, żeby no, tworzyły one właśnie jakąś logiczną, logiczną całość. No i tak się staramy to robić, a odzew samorządów jest, jak wspomniałem, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobry.
dwieście siedemdziesiąt siedem milionów złotych ma pan do dyspozycji, ale ma pan jeszcze promesę na siedemdziesiąt milionów dodatkowo.
Tak, to jest, to jest i to właśnie daje kwotę, którą być może słuchacze radia widzieli, widzieli w, w, na ekranach telewizorów, kiedy pan premier Mateusz Morawiecki przekazywał te tak zwane promesy nam, wojewodom, i na którym dla naszego województwa widniała kwota trzysta czterdzieści pięć milionów złotych. No to jest właśnie kwota tych blisko dwustu osiemdziesięciu milionów na zadania, które będą w tym roku realizowane, plus około siedemdziesiąt milionów na, jako pewna gwarancja przy programach wieloletnich środków na, na, na rok przyszły.
Panie wojewodo, jest pan członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Jak pan odbiera, bo uczestniczył pan tutaj w wieczorze wyborczym Prawa i Sprawiedliwości na okręgu olsztyńskiego. Jak pan ocenia te wybory, które odbyły się w całym okręgu warmińsko-mazursko-podlaskim? No i też tę część wyborów, którą można zaliczyć do województwa warmińsko-mazurskiego.
No, jako członek i działacz Prawa i Sprawiedliwości bardzo się cieszę z tego wyniku, ale ja myślę, że tu kilka rzeczy, na, na kilka rzeczy warto zwrócić uwagę. No, pierwsza to jest taka, że no, mamy No, rekordowy wynik, jeśli chodzi w ogóle o wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nigdy żadna partia tak wysokiego wyniku nie osiągnęła, czterdzieści pięć procent poparcia. I myślę, że tutaj podstawowym czynnikiem, który na to wpłynął, jest wiarygodność rządu, wiarygodność także zaplecza rządu, czyli partii Prawo i Sprawiedliwość i całej Zjednoczonej Prawicy, w, że jakby słowa pokrywają się później z, z czynami, tak? Jeżeli składamy...
Ale Olsztyna nie udało się, samego Olsztyna przekonać.
No, no to my wielokrotnie rozmawialiśmy o, o tym, że no, chociaż Olsztyn i województwo warmińsko-mazurskie leży na, na tej wschodniej ścianie naszego kraju, to jednak, to jednak no, historia, historia i tutaj no, osadnictwa polskiego po, po drugiej wojnie światowej i no, całej historii no, wiąże nas bardziej z tymi, <laughs> z tymi tak zwanymi, jak to się kiedyś mówiło, ziemiami odzyskanymi i, i, i stąd być może gdzieś to jeszcze potrzeba, potrzeba jeszcze bardziej cierpliwej pracy i, i, i zdobycia zaufania mieszkańców, żeby, żeby te wyniki lepsze osiągnąć, ale, ale jak mówię, to jakby w skali, w skali całego kraju to, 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 to jest rekordowy wynik. I druga rzecz, która, na którą warto zwrócić uwagę, no to frekwencja. Frekwencja w tych wyborach, czyli zmobilizowanie elektoratów i, i myślę, że jednym z czynników, który to spowodował, było poruszenie wielu ważnych spraw, które, o których, decy-, de-, na których de-, decyzje zapadają właśnie na, na forum Parlamentu Europejskiego czy Komisji Europejskiej, gdzie to, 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 to kwestia wprowadzenia euro w Polsce, to kwestia wielu spraw tych takich około światopoglądowych, które, które jakby z-, zelektryzowały trochę nasze społeczeństwo i w, w tych wyborach, no, myślę, w mojej ocenie przynajmniej jasno dali do zrozumienia, jak, jak chcą kształtować swoją, swoje życie Polacy.
Bardzo dziękuję. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Dzisiaj naszym gościem był wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki.
Bardzo dziękuję.